Dzień dobry kochani, witajcie ponownie na naszym kanale w ten przepiękny, jesienny, zimny, brzydki dzień. Aura na zewnątrz nie jest miła, ale zapraszam Was na naszą budowę. Dziennik z budowy, kolejny dzień. Muszę Wam coś pokazać, ponieważ mamy już zrobioną łazienkę, ale nie do końca ona nam się podoba. Piękna łazienka, piękne wielkie płytki i fuga na środku. Czy Wy tak byście to zostawili? No, my niestety nie. Będziemy to zmieniać. Oto wszystko tutaj, to nam się nie podoba. Mamy dużą płytkę, taką 120 na 60 i chcieliśmy, żeby była w środku ładna, wielka płyta. Bo wiecie, tu będzie zabudowa, tam będzie wanna, tu będzie też zabudowa, no i wtedy by zostało nam tylko tyle. Tyle byśmy widzieli mniej więcej. Czyli fugę i kawałek pięknej płytki. Dlatego niestety fugę wycinam. Sprzęt już sobie przyniosłem. Fuga będzie wycięta, płytki będą wyjęte. Jak się uda, to się uda, a jak nie, no to dokupujemy nowe. Taka sytuacja. I co wy o tym powiecie? Nieźle, nie? No dobra, robimy, nie ma co. No i co powiecie? Jedna już wyszła. Najważniejsza, najgorsza, bo tam chciałem, żeby nie uszczerbić tej wielkiej płyty rogu i się udało. Ale taka zabawa. Muszę najpierw fugi wyciąć naokoło, a później lekko podważę. Tam mi odrobina strzeliła płytka. Może mi się uda całą wyjąć. Może by się udało. Byłoby nieźle. Jakby się udało, to może by się nadała do włożenia. I koszty mniejsze. <laughs> Dzień dobry kochani, kolejnego pięknego dnia. Dziennik budowy numer już nie wiem który. Chyba tak to będę nazywał. Jestem sobie w łazience, płytki już skułem, pięknie wyszło. Nawet kilka uratowałem. No i teraz jest najgorsza robota. Odkuwanie tego kleju, powiem Wam, masakra. Tak to pięknie wygląda. Jedna płytka została, tą płytkę akurat zostawię. Nie będzie w niczym przeszkadzała, bo tutaj będzie wanna. A tutaj zobaczcie, tu ten kawałek zrobiłem, nie wiem, godzinę? Może nie, pół godziny. Reszta tutaj wszystko jest do jeszcze zdarcia z podłogi, tak żeby nie uszkodzić pięknych płytek. Także wiecie, zabawa na 102. Trzymajcie za mnie kciuki. Dzień dobry. Dziennik budowy numer któryś. <laughs> Siwo, biało, rozbiórka trwa. Teraz wam pokażę, co już mi się udało zrobić.
No i co? Zabezpieczenie jest, safety najważniejsze. I tutaj mam już prawie wszystko zrobione. Zostały mi tylko same końcóweczki o tutaj, przy samych płytkach, to najgorzej. A tutaj już widzicie, pięknie idzie. Młocik pomaga z taką końcóweczką. Dobrze mi pan doradził w sklepie, bo bym się zajechał ręcznie. No to co? Robię dalej. Nara. Jedna praca skończona, następna się zaczyna. Będę teraz robił w ogrodzeniach takie panele 3D plastikowe, wkładam między przęsła i będziemy się odsłaniać. Pokażę Wam zaraz, jak to wygląda. Trochę zabawy jest przy tym. Tu mam takie panele, to są właśnie takie plastikowe. One się rozszerzają też tutaj do szerokości. No to może później pokażę Wam. O, widzicie? Można poszerzyć i można zmniejszyć. Zależy od przęsła. Teraz muszę powkładać te właśnie metalowe końcówki. No i to w sumie montaż jest dosyć łatwy, ale trzeba się nabawić, bo to wszystko trzeba ręcznie powkładać i później pobawić się na zewnątrz. Ale efekt będzie fajny. Zobaczycie później. Narka. No i zobaczcie, tak to wygląda po założeniu. Tutaj jeszcze muszę porozsuwać do końca, tutaj jeszcze muszę dorobić. I tak to będzie się prezentowało w całości. Nieźle, nie? Dzień dobry kochani, witajcie ponownie na naszym kanale. Kolejny dzień budowy, kolejny dzień emocji. <laughs> Malujemy, gruntujemy i wszystko robimy po kolei. Także powolutku, powolutku do przodu. Zobaczymy, jak to pójdzie. Oczywiście po drodze są małe problemy, ale to... O, tutaj już meblarz był, już wszystko jest rozpisane, także do przodu. Miejmy nadzieję, że szybko nam pójdzie. No tak, będę pokazywał co i jak już niebawem. Dzień dobry kochani, kolejny dzień, piękny dzień z dziennika budowy, niekończącej się budowy. Jak widzicie, za mną już jest coraz ładniej, bo ściany już mamy pomalowane, znaczy nie mamy ścian pomalowanych, sufity mamy pomalowane pięknie. Tutaj mamy takie, o tutaj na górze, tam, zamontowaliśmy sobie takie listwy, to ja z teściem robiłem. I co? No i teraz czekamy na podłogi. Podłogi mają lada dzień przyjechać, będziemy kładli. No i niestety jeszcze w kuchni mamy małe przeróbki, bo się okazało, że te przeróbki, które były wcześniej robione, były troszeczkę źle zrobione.
Bo elektryk nam podczepił to wszystko, piekarnik, lodówkę i tak dalej pod jeden bezpiecznik. Także uważajcie, jak robicie budowę, trzeba wszystkich niestety pilnować. Bo jak nie będziecie pilnować, no to później są takie chocki jak my. I teraz musimy przekładać sobie z miejsca na miejsce, bo wszystko ładnie mamy podczepione pod deskę. Deskę rozdzielczą? Nie, deskę rozdzielczą. Tą skrzynkę rozdzielczą. O, tą skrzynkę rozdzielczą. Każdy bezpiecznik miał być oddzielnie, a okazało się, że niestety nie jest. No i tak, to robota. No ale to nic. Kabelki już mamy wszystkie wyciągnięte. Zaraz wam pokażę. Elektryk już wszystko chodził, sprawdzał. Ten taki już prawidłowy od mojego kolegi Piotrka. Piotruś, dziękuję Ci bardzo jeszcze raz. I tutaj będą zmiany. Zmiany, zmiany, zmiany. No i już, ale suficik jaki ładny. I listewka ta piękna. No, fajnie to będzie wyglądać. Także nie możemy się już doczekać. I będę się odzywał dalej. Zobaczymy, co wyjdzie dalej. Tak, tak. Bo tutaj już mamy prawie wszystko zrobione. Trzeba uważać na głowę, bo mamy deski jeszcze położone, żeby pomalować ten sufit wielki. No i to fajnie się już wszystko prezentuje, że tak jest ładniutko, czyściutko, te sufitki takie piękne, białe. Fajnie, fajnie, fajnie. Na ścianach na razie mamy grunt podkładowy położony. Nie będziemy jeszcze malować, bo czekamy, aż podłogi będą położone, żeby to się nie pobrudziło nic w trakcie docinania. Cała elektryka już jest sprawdzona, także tylko czekamy na tą podłogę, aż przyjedzie, będą panowie nam montować. To na pewno Wam będę pokazywał, bo to będzie też ciekawa historia. Będziemy musieli tego wszystkiego pilnować. No i później już co? Podłoga będzie, zaczniemy malować. Stolarz już czeka też na to, żeby nam fronty przywieźć, korpusy. Jak już korpusy będą, to wtedy już będziemy mogli dalej działać. No bo korpus musimy mieć do kuchni, żeby zmierzyć dokładnie blatu, ile nam potrzeba, bo będziemy blat troszeczkę inny robić niż planowaliśmy. Troszkę fajniejszy, lepszy, taki jak nam się marzył. Także na razie nic nie zdradzam, będę Wam wszystko pokazywał później. Tak, no to na razie tyle. Do następnego raportu z dziennika budowy. Nara, cześć.